Dzień dobry. Ze mną jest dzisiaj Michał Majerczak, założyciel i prezes firmy ACTAWARE. Witaj, Michał.
Witam serdecznie.
Uczestniczyłeś w ostatniej 15. już edycji Kongresu 60 Milionów, który odbył się w lutym w Miami. Powiedz, jak dowiedziałeś się o kongresie i co zdecydowało o tym, że do nas dołączyłeś?
O kongresie dowiedziałem się w bardzo spontaniczny sposób. Gdzieś coś widziałem na LinkedIn i po prostu naciskając zobaczyłem organizatorów, to był Zbigniew i napisałem do niego: wow, super rzecz. I to było 10 dni może przed kongresem, czy nawet mniej. A Zbigniew odpowiedział: słuchaj, fajnie było, jakbyś przyjechał, nawet jest szansa, żebyś mógł przedstawić, co robisz. Także akurat byłem w Nowym Jorku, pracowałem z klientem i mówię: super, będę. I w bardzo spontaniczny sposób byłem w stanie wpaść na kongres i świetne wrażenia, także wiem, że chcesz pytać o nie właśnie.
Tak, chcę zapytać o wrażenia, ale zanim przejdę do wrażeń, to chcę zapytać też o to, bo podczas kongresu udało Ci się zrobić bardzo fajną, interesującą prezentację i dzięki temu prezentację ACTAWARE i dzięki temu udało Ci się pozyskać pierwszych inwestorów podczas kongresu. Przybliż nieco, jak udało Ci się to zrobić.
Może nie pierwszych, bo już inwestorów miałem, ale moja prezentacja była, to tylko było może w 7 minut byłem w stanie pokazać coś, co zainteresowało wielu ludzi, którzy po prostu przybiegli do mnie z ich business cards i mówiąc, a powinieneś do nas tutaj dołączyć. Ktoś był zainteresowany inwestycją, pomocą, też nie tylko przez prezentację, ale przez otwartość ludzi na kongresie, nawet z Polski. Byłem w stanie wytłumaczyć, co robię, jak to wygląda i zdobyć właśnie jednego inwestora z grupy Corporate Connections z Polski i jedną inwestorkę z Nowej Zelandii, która bardzo mało miała z Polską wspólnego, ale W jakiś sposób znalazła się na kongresie i bardzo podobało się jej to, co robimy z ACTAWARE.
To jak z perspektywy czasu oceniasz tę szybką, spontaniczną decyzję o dołączeniu do kongresu w Miami?
Thumbs up, jak to tutaj się mówi. Naprawdę warto było i nawet nie mówiąc tylko o tych dwóch angel investors, których zdobyłem, ale network, jaki byłem w stanie zbudować już powiedzmy pięć osób, które poznałem w Miami, pojawiło się tutaj u mnie w San Francisco. Mamy niesamowite właśnie relacje, zbudowane po prostu spontanicznie w ciągu tych 3 dni kongresu. To są ludzie czy z Polski, czy mieszkający w Ameryce. Nawet powiem tak, że dostałem zaproszenia do Miami. Ludzie, których poznałem, mówią: słuchaj, ja tam mam mieszkanie, jak kiedykolwiek jesteś, możesz go użyć. Poznają mnie z innymi venture capitalists. Naprawdę ta magia właśnie spontanicznych połączeń naprawdę działała.
To siła networkingu tutaj jest wręcz książkowa, prawda?
Nie wiem, nie czytałem książek, żeby aż <laughs> tak opisywały taką właśnie potęgę tego networkingu i no, wychodząc na scenę po Lechu Wałęsie, niesamowite wrażenie. Budując relacje z przedsiębiorcami z Polski, którzy naprawdę też próbują zaczerpnąć trochę know-how na amerykańskim rynku. Budując relacje z przedsiębiorcami czy startupowiczami też nawet w Stanach. No tutaj mogę wymienić parę firm, ale poznałem prezesów, poznałem ludzi zarządzających tymi firmami. No tutaj nawet nie spodziewałem się, rozmawiając z kimś, a prowadzimy taką firmę odzieżową 4F, <laughs> czy powiedzmy Uwix z Polski, czy EWL, czy no, wiele innych naprawdę znanych firm. Poznaje się ludzi w bardzo takich przyjaznych warunkach, gdzie Rozmawiamy czy na tym rejsie jachtem, czy gdzieś na kolacji. Zero presji, często nie wiadomo nawet, jak dla mnie, nie, mogłem nie znać, czym się zajmowali, a naprawdę fajni ludzie, pomocni, każdy jest otwarty do rozmowy, do porady, też do tego, że może oni w jakiś sposób skorzystają z tej znajomości, także naprawdę świetne wrażenia.
W Polsce mówimy na to, że coś się odbywa w pięknych okolicznościach przyrody i tam w Miami rzeczywiście atmosfera i te okoliczności były bardzo sprzyjające. Bardzo Ci gratuluję tego, co udało Ci się osiągnąć w zasadzie w 7 minut podczas tej krótkiej prezentacji. Podziel się swoimi wrażeniami albo swoim doświadczeniem i podpowiedz polskim przedsiębiorcom, którzy planują dołączenie do nas, do Kongresu 60 Milionów, jak pozyskać inwestorów w 7 minut.
Podzielę się trochę też książkową wiedzą, że na, jak to mówi się, overnight success, to są lata budowania sukcesu, tak? To takie 7 minut to też jest wiele godzin i czasu spędzonych na tym, żeby coś zbudować, zrobić i później być w stanie właśnie w krótkim czasie pokazać nie tylko pomysł, ale też pasję i wizję, prawda? To jest bardzo ważne i swój commitment i tak samo zarazić, że tak powiem, innych tym, co się buduje. Też co mogę podpowiedzieć, to, że no ja mieszkam od 22 lat tutaj w Kalifornii, także jestem bardziej przesiąknięty tym amerykańskim, tym Silicon Valley podejściem, gdzie nie myśli się zbytnio lokalnie czy w obrębach jednego kraju, myśli się bardzo globalnie, pokazuje się tę wizję globalnie. Świat nie ma granic. To, co robimy, to jest zawsze z jak największym właśnie impaktem. I często takich rzeczy może brakować komuś, kto nie jest stąd, czy z rynku, jakie są Stany, czy nawet Kalifornia. I ja myślę, że to też w jakiś sposób przekonuje innych, prawda, do tego, że o, świetny pomysł i jest na niesamowicie wielką skalę. Inne rzeczy, jak przekonać, to no po prostu to trzeba być sobą. Tutaj buduje się zaufanie i wiadomo, że w 7 minut można jedynie zdobyć zainteresowanie, a reszta to jest właśnie, jak to się mówi, praca w plenerze, tak? Czyli Jeżeli ktoś jest zainteresowany, trzeba, to nie było, że w 7 minut ja to zdobyłem, ja spędziłem czasem dwie noce praktycznie do tam trzeciej nad ranem <laughs> też pogłębiając te znajomości i zwiedzając ten environment, który mówisz, Miami, nie tylko w dzień, ale i w nocy, ale no, było to bardzo owocne, także wiele rzeczy na to wchodzi. No, w 7 minut trzeba po prostu się pokazać.
Michał, jeszcze raz Ci bardzo gratuluję sukcesu. Trzymam kciuki za dalszy rozwój Twojej firmy, za kolejnych dużych inwestorów. Widzimy się w październiku w Chicago na 16. już edycji kongresu i liczę na to, że podzielisz się swoimi doświadczeniami z uczestnikami tego kongresu i opowiesz również o tym, jak budować networking, jak nawiązywać relacje, jak nad nimi pracować i będziesz również doradcą dla polskich przedsiębiorców, jeśli chodzi o wejście i zdobywanie rynku amerykańskiego.
Jak najbardziej udział potwierdziłem. Szczerze to ja otrzymuję bardzo dużo pomocy od tutaj ludzi, którzy są powiedzmy 5-10 kroków przede mną. Nie muszą to być Polacy, to są ludzie właśnie z Silicon Valley. Jest to pomoc bezinteresowna, że tak powiem, i to jest coś, że zawsze jeżeli ją otrzymasz, to też jak tutaj się mówi, you wanna give back, prawda? Także też doceniam nawet tą możliwość od was podzielenia się i jakby podania dalej tej piłeczki. I I'm excited to join next time. Także bardzo dziękuję.
Fantastycznie. My też bardzo dziękujemy. Ja również bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Widzimy się w Chicago w październiku. Michał, dziękuję Ci jeszcze raz i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Serdeczne dzięki.